A jaką sprawę uważa Pani za największy osiągnięty sukces? Taki przez cały czas trwania firmy.
Czy potrafię odpowiedzieć na to pytanie? Największy sukces. Ja co chwilę widzę jakiś sukces. Gdzieś tam w poszczególnych aktach po kolei są przeróżne sukcesy. Czy to będzie bardzo często sukcesy związane właśnie ze zbiciem takiego przyczynienia, tak to się mówi, prawda, bo zakład ubezpieczeń bardzo chętnie zawsze nalicza przyczynienie na minus, to jest takie na minus. Szedłeś nie tą stroną drogi, minus 80%. Piłeś z tym, z którym wsiadłeś do samochodu, 80%. Nieważne, że nie pił z nim, ale przyjmie, prawda, decyzja. Na decyzji minus 80%. No i tak może mówię tak w taki sposób, ale to jest tak nagminne, że to jest standard, więc takie to są sukcesy, jeżeli potem w wyroku sądowym dalej jest to zbite. Każda taka sprawa to sukces też.
Oczywiście.
Sukcesem jest też, jeżeli na etapie przedsądowym jest zapłacone 10% roszczeń, a potem jest razy 5, razy 10, razy 20 i więcej.
Oczywiście.
Też jest sukces. Największe odszkodowanie, jakie uzyskaliśmy, tak jednorazowo wypłacone, największe na etapie na przykład sądowym, to było blisko 2 miliony złotych i dalej płatna renta no, ponad 7 tysięcy złotych i już wiemy, że niedługo, chyba nawet w przyszłym roku ta renta się, znaczy suma gwarancyjna w tej sprawie się wyczerpie. Więc no, mamy kolejny problem do rozwiązania i do pomocy tej rodzinie.